Bardzo często pytam się ludzi, ile czasu Państwo tak na tydzień poświęcają rozmawianiu o sobie. I ludzie mówią, o, a co to jest w ogóle rozmawianie o sobie? Rozmawianie o sobie to jest mówienie, jakim jesteśmy związkiem, jak nam jest, gdzie jesteśmy, jak się czujemy wzajemnie, czyli dawanie w ogóle jakiegoś obrazu tego, w jakiej relacji jesteśmy. To jest bardzo ważne, aby nie budować ułudy i iluzji, że oboje wiemy, w czym jesteśmy. Bardzo często problemem w parach jest to, że jedna osoba myśli, że jest dobrze, a druga myśli, że jest źle. I czasami przychodzą pary na terapię mówiąc, ja nie wiem, czemu myśmy tu przyszli, ale moja żona jest niezadowolona, a ja jestem zadowolony. I to jest ciekawe, jak się mogą takie związki utrzymywać przez 15 lat, przez 20 lat. Ludzie przychodzą do terapeuty, bo nie wiedzą, jak w ogóle rozpocząć taką rozmowę.